Komora jest pusta. <laughs> Następuje zwolnienie blokady. Witam wszystkich z tej strony Ulat. Jest dzisiaj sobota, ale pogoda jest taka sobie, więc nie zdecydowałem się jechać nagrywać recenzji replik, które tam na górze na mnie czekają, bo jest tu kilka kartonów z replikami, które powinienem zrecenzować, ale po prostu nie mam za bardzo czasu, żeby się wybrać na to nagrywanie, a nawet jak mam czas, to okazuje się, że pogoda jest taka sobie i po prostu nic by z tego nagrywania nie było, tylko tyle, żebym zmógł i musiałbym to i tak robić drugi raz. Więc dzisiaj nagrywamy warsztat, czyli zajmujemy się tym, co tam mam do recenzji, do pokazania Wam i tak dalej, a mogę to zrobić tutaj na miejscu u siebie w warsztacie, bez wychodzenia powiedzmy z domu. A dokładniej układ sterujący ETU++ od Peruna. Co to jest? To jest układ, który został przygotowany specjalnie przez Peruna do podłączenia go do replik G&G z układem ETU. Tak naprawdę co nam daje taki układ i dlaczego on w ogóle powstał? Zwykłe ETU mają bardzo prosty układ sterujący. Sama kostka stykowa, która ma czujnik pracy zębatki, czyli wykrywanie cyklu, ma do tego czujnik pracy spustu, ma czujnik selekcji ognia oraz ma układ w niektórych replikach jeszcze wykrywający, czy jest wpięty magazynek i czy ewentualnie w magazynku są kulki, jeżeli mamy magazynek, który o tym go poinformuje. Sam ten układ czujników jest naprawdę spoko i to wszyscy mówią, że to naprawdę działa, to jest luz, nic tam nie trzeba zmieniać. Bardzo często nawet jeżeli ktoś chce jakieś więcej feature'ów, to tamten układ zostaje. I to powstało jako dodatek do tamtego układu czujników, bo tak naprawdę sam mosfet i sterownik, który jest w ETU oryginalnym, jest powiedzmy niezbyt rewelacyjny. Bardzo prosty układ z małą ilością możliwości, bo możemy ustawić zamiast auto to bursta chyba na 5 kulek czy na 3, więc nie ma dużych możliwości. Programuje się to też kijowo, bo to jest przez przytrzymanie spustu, jest to dość problematyczne, bo nie działa to tak, jakbyśmy chcieli. I Perun wyszedł naprzeciw oczekiwaniom, nie ukrywam między innymi moim, żeby stworzyć coś, co można wykorzystać układ czujników z G&G i podpiąć inny sterownik, który pozwoli nam wykorzystać tą nowoczesną technologię elektroniki, jaką w tej chwili mamy, bo bądźmy szczerzy, teraz w MOSFETach możemy ustawić wszystko, precockingi, różne moce active breaka i tak dalej, a w ETU mamy najprostszy możliwy MOSFET praktycznie i do tego duży jak cholera. To ma zastąpić właśnie ten sterownik do swojego, docelowo do TR 16 308, który tam na górze leży. Co prawda replika czeka też na recenzję, więc ja dzisiaj pokażę instalację i tak dalej, ale nie będę się tam za bardzo wgłębiał w samą replikę ze względu po prostu na to, że ta recenzja będzie, tylko muszę mieć ją kiedy nagrać. Te ETU++ od Peruna daje nam praktycznie wszystkie funkcje, które ma AB++ Plus od Peruna i hybrid. Z tym, że podłączamy go po prostu zamiast oryginalnego sterownika w ETU. Zajmuje nam to dosłownie 2 minuty albo i nie. I mamy te wszystkie feature'y tutaj. Możemy w pełni programować praktycznie wszystkie funkcje i nie ma z tym najmniejszego problemu. Ja pokażę instalację, ja pokażę samo programowanie, ale no powiedzmy szczerze, będzie to bardzo krótki film, więc serdecznie zapraszam, będzie fajny. Oczywiście programujemy z użyciem karty tej do programowania od Peruna. Mamy, tak. I to są praktycznie masa funkcji. Mamy, co tu mamy? Mamy firing mode, siłę active breaka, precocking, binary trigger, ROF reduction, dmr mode, lipo alarm i reset. I oczywiście jeszcze możemy sobie na obydwu trybach ustawiać dowolne ilości strzałów. Możemy mieć semi, możemy mieć auto, możemy mieć bursta od 1 do 5. Więc ustawiamy, co chcemy. Dodatkowo w pudełeczku jeszcze dostajemy oczywiście, jak zawsze, błagam Cię, naklejeczki, które możemy gdzieś tam sobie nakleić, czy na kolbę, czy coś. I mamy tutaj i programowanie, i mamy też listę kodów błędów, jakbyśmy coś, jak nas Perun zacznie o czymś informować. Oczywiście dodatkowo instrukcja tutaj i naklejki, żeby sobie nakleić, nie wiem, gdziekolwiek, gdzie tam chcemy, bo ktoś może lubić naklejki. I tak naprawdę ostatnia rzecz, która jest w pudełeczku, to jest sam układ sterujący, ale to już pokażę Wam na blacie, żeby to ładnie Wam pokazać, jak to wygląda. I tak naprawdę tyle. I co? Bierzemy się do roboty, do instalacji i zobaczymy, jak to wygląda. Co prawda ja wiem, jak to wygląda, bo już instalowałem kilka sztuk tego i jeszcze mnie nigdy, powiedzmy szczerze, ten układ nie zawiódł. A teraz bierzemy się za robotę i nagrywamy instalację, chociaż dużo nagrywania nie będzie. Jak mówiłem, repliczka nowa, SRK od G&G, 308 TR16, oczywiście ZTU, już pokazuję, to jest cały sterownik, który będziemy tak naprawdę wymieniać. Ten już nie jest taki duży, bo po pierwotne te układy były dwa razy większe. Ten jest po prostu dość szeroki, ale na długość jest, powiedzmy, nie ma szaleństwa. I jeszcze mam do tego bezpiecznik, co też nie ułatwia życia. Do tego przewody, jak to w G&G, sztywne, drutowate, no troszkę upierdliwe. No i co najbardziej mnie chyba wkurza, to wtyczka Tamiya. Na dzisiejsze czasy to dla mnie to już jest trochę niepoważne. Najpierw podłączymy oryginalny układ, czyli mamy tak naprawdę wszystko spięte i teoretycznie możemy strzelać. Komora jest pusta. <laughs> Następuje zwolnienie blokady. Mamy semi, mamy auto. I teraz, żeby przejść na tryb bursta zamiast auto, musimy na trybie semi przytrzymać spust chyba przez 10 sekund.
Był sygnał dźwiękowy i teraz tu mamy semi. Natomiast tutaj będziemy mieli bursta. I to jest wszystko, co możemy ustawić w tym oryginalnym sterowniku. Teraz Wam pokażę, jak wymienić sterownik. Zdejmę frondę, żeby mi po prostu nie przeszkadzał. W ten sposób będzie nam się pracowało po prostu łatwiej. I teraz podstawowa rzecz. To, co musimy zrobić w pierwszej kolejności, to musimy się dostać do wtyczek, które są tutaj, które łączą ETU z układem czujników, które są w gearboxie. Do tego musimy po prostu zdjąć prowadnicę kolby. Oczywiście nie w każdej replice tak jest, bo na przykład jeżeli mamy replikę AK, no to tam wiadomo, będzie ta wtyczka ukryta w innym miejscu. Śruby nawet nie musimy wyjmować, bo potem ją ciężko czasami tam wcisnąć. I to, czego potrzebujemy, to tak naprawdę dostęp o tutaj do tych złączek. Tu mamy dwie złączki, czarna, czerwona, konektorki i po prostu musimy je rozłączyć. O. I mamy rozłączone. Kolejną rzecz, którą musimy odłączyć, to jest zespół czujników. On jest podpięty tutaj bezpośrednio do układu mosfet. Tu mamy gniazdko, wypinamy wtyczkę. Tak naprawdę jest to wszystko spięte jeszcze trytytką, więc trytytkę przecinamy, bo żeby nam nie przeszkadzała, bo będzie ciężko inaczej te kable rozdzielić. Wyciągamy to i to jest cały układ sterownika, który był oryginalnie, a resztę kabli zostawiamy. Teraz potrzebujemy naszego ETU. Wyjmujemy układ. <clears throat> O, i wygląda on w ten sposób. Położymy go zaraz tutaj obok oryginalnego układu. Długością są do siebie bardzo zbliżone. Nawet ETU można powiedzieć, że jest ETU++ od Peruna jest ciutkę dłuższe, no ale jest wyraźnie węższe. Co więcej, przewody w Perunie są dużo, dużo bardziej miękkie, dużo ładniej się układają. Jedyne, co musimy zrobić, to tak, tutaj podłączamy czujniki, które idą tutaj kabelkiem, a natomiast tutaj podłączamy nasze kable zasilające. Jedyna trudność to jest tak naprawdę przeciągnąć te kable zasilające przez prowadnicę i trafić tam w ten otwór do przeciągania kabli, bo tak jak w G&G oryginalne przewody są dość sztywne, tak te są mięciutkie i <laughs> trochę pod tym względem mniej podatne na przepychanie. O! I mamy kabelki przeciągnięte przez prowadnicę. Wszystko mamy tutaj na wierzchu. I tak naprawdę teraz jedyne, co musimy zrobić, to podłączyć. Co prawda perun bardzo często trzeba obciąć troszkę tutaj termokurczki, bo zasłania ona wtyczkę i trochę to przeszkadza przy wtykaniu często.
Opa, mamy już odsłonięty konektor i po prostu zastępujemy poprzedni konektor, który tu był oryginalnie. Wpinamy to wszystko razem. Niestety nie chcą wchodzić zbyt chętnie, więc sobie pomożemy kombinerkami. Siedzi. I to samo robimy oczywiście z przewodem czarnym, czyli ujemnym. I ostatnią rzeczą, którą podłączamy, to kabel sygnałowy od czujników wszystkich, które tam są w replice, do samego MOSFETu. On ma oczywiście odpowiednie gniazdo. Jedyne, co musimy uważać, to żeby nie wpiąć go do góry nogami. I tak naprawdę tyle nas interesuje. W tej chwili jest to zainstalowane. Ja od razu przykręcę sobie prowadnicę kolby. Replika jest podłączona i możemy teraz podłączyć zasilanie już bez przejściówki, bo oczywiście mamy T-Connecta. Mamy sygnał dźwiękowy, zapaliła się zielona dioda, czyli jest napięcie, wszystko działa. Dalej działa system, że jeżeli nie wepniemy magazynka, to replika nie strzeli, bo to jest oddzielny obwód, który rozpina obwód od spustu. Można to sobie potem usunąć, ale to już jest powiedzmy trochę roboty, ale jeżeli przyciśniemy tutaj spust, ustawiam na semi, mamy pojedynczy, tu mamy auto, bo tego MOSFETu jeszcze nie programowaliśmy. I teraz tak naprawdę się tym zajmiemy. Co nas tak naprawdę interesuje w tym MOSFEcie? Przede wszystkim jak się wchodzi w tryb programowania, bo jest to chyba najważniejsza i podstawowa informacja. Żeby wejść w tryb programowania, musimy przestawić, tak jak to jest napisane, dwa razy góra, dół, góra, dół i zaczynamy od trybu selektora, który chcemy przestawić, bo jeżeli chcemy ustawiać teraz tryby dla auto, to zaczynamy od auto, jeżeli chcemy ustawiać tryby dla semi, to zaczynamy od semi. Ja bym chciał w tej chwili ustawić powiedzmy bursta na auto ustawimy bursta, takiego trzystrzałowego, jak to było powiedzmy oryginalnie możliwe. Były trzy dźwięki po sobie, czyli mieliśmy informację, że jesteśmy w trybie auto, tak jak tutaj jest napisane, ta tabelka. Tak, czyli tutaj. Jeżeli byśmy mieli jeden dłuższy dźwięk i zieloną diodę, to by znaczyło, że jesteśmy w programowaniu dla trybu semi. To jesteśmy dla auto. Pierwsze co mamy, to oczywiście świeci nam się zielona dioda. Mamy długi jeden dźwięk, czyli jesteśmy na auto. To niestety z paluchem. Tak? Wciskamy raz, czyli zaakceptowało nam i teraz mamy tryb safe. Znowu naciskamy spust. Mamy teraz pojedynczy strzał, bursta dwa strzały i bursta trzy strzały. I to nas tak naprawdę obchodzi. Przechodzimy na drugą funkcję, czyli regulację Active Breaka. Mamy zieloną diodę i mamy trzy sygnały, czyli Active Break jest ustawiony na poziom średni. Ja sobie chciałbym to zejść do poziomu 1.
Teraz jest wyłączony i poziom pierwszy. Potem zobaczymy, czy będzie nam się tłok zatrzymał we właściwej pozycji. Znowu zmieniamy tryb ognia i teraz jesteśmy przy ustawieniu precockingu. On jest wyłączony oryginalnie i tak go zostawiamy. Kolejne przełączenie mamy tryb spustu binarnego, czyli przy naciśnięciu i zwolnieniu spustu pada strzał. To też nas nie interesuje. Następnie mamy redukcję ROFA, to też mnie nie interesuje. Mamy opóźnienie dmr, czyli możemy sobie pomiędzy strzałami ustawić minimalny czas, jaki będzie odstęp, minimalny odstęp czasu. Tak, to też nas nie interesuje. Następnie mamy lipo alarm, czyli tą taką jasno-niebieską diodę. Jest on włączony, więc zostawiam. I potem mamy master reset. I jeszcze raz przełączymy, to wychodzimy z programowania. Dobra. I teraz ja jeszcze zrobię to samo dla semi. Jesteśmy w trybie programowania, była niebieska dioda i długi dźwięk. Czy jesteśmy w trybie programowania dla trybu pojedynczego? Mamy pojedynczy strzał, jedno mignięcie, zielona dioda. Przełączamy dalej, mamy AB. AB mamy też na 3, bo oddzielnie ustawiamy Active Brake'a i dla semi, i dla auto, więc musimy przeklikać, bo ja chcę tu też na 1. Możemy sobie na przykład przy semi włączyć Active Brake'a, przy automacie wyłączyć, żeby nie katować dodatkowo silnika, to już tam jest kwestia nasza. Następnie mamy pre-cocking, binary trigger, ROF reduction, dmr mode, lipo alarm oczywiście włączony, reset i wychodzimy z trybu programowania. I tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o ustawienia całego układu. I tak naprawdę tak, na trybie semi mamy pojedynczy strzał i zębatka zatrzymuje się idealnie przy samym tłoku, więc jeżeli chodzi o Active Brake'a na poziomie 1 super wystarcza. I teraz sprawdzimy jeszcze bursta. Trzy strzały. I tutaj już potrzebujemy trochę więcej Active Brake'a, jak widzę, bo tłok jest delikatnie naciągnięty. Więc wchodzimy jeszcze raz w programowanie, przechodzimy do Active Brake'a i ustawimy go powiedzmy na dwójkę. Możemy przytrzymać spust i wtedy od razu zamykamy tryb programowania, wychodzimy z niego. I teraz sprawdzamy znowu, czy zatrzymuje się nam w odpowiednim miejscu układ. I niestety też jest minimalnie, już naprawdę minimalnie, ale dalej jest naciągnięty tłok. Czyli znowu wchodzimy w tryb programowania dla auto i ustawiamy Active Brake'a na trójkę i to już powinno w zupełności wystarczyć. Wciskamy spust na dłuższą chwilę, wychodzimy w ten sposób z trybu programowania, przestawiamy się na auto i patrzymy, gdzie nam się zatrzymuje tłok. I tłok jest całkowicie zluzowany, więc Active Brake na trójce zostawiamy przy auto. Przy semi Też jest ok, aczkolwiek chyba też dołożę o jeden Active Brake'a, bo odrobinę jest mimo wszystko naciągnięty. Czyli programowanie ustawiamy na dwójkę, przytrzymujemy, przekładamy semi i teraz jest dobrze. Praktycznie zero naciągnięcia tłoka, idealnie. Nic tu więcej nie ma. Działa to bardzo fajnie, reakcja na spust mam wrażenie, że też jest lepsza. Mamy masę dodatkowych funkcji, możemy sobie wyregulować przede wszystkim Active Brake'a, który działa tak jak my chcemy, a nie tak jak go zaprogramował producent. Ja nawet nie jestem pewien, czy układy ETU mają w ogóle Active Brake'a. Przyznam się szczerze, nie jestem pewien. Nigdy mnie to za bardzo nie interesowało. I tak naprawdę tyle. Ja sobie to zostawiam, bo będę miał zapasowy. <clears throat> Przejdziemy zaraz do podsumowanka. Oczywiście, jak już była mowa ETU i pokazywałem, jak wstawia się ją do TR16, to przecież możemy też wstawić do innej repliki. Akurat jestem w momencie, kiedy nagrywam recenzję RK74 i w sumie też mamy tutaj układ ETU, tylko jeszcze ten pierwszej wersji, czyli ten duży, taki naprawdę masywny. No w porównaniu z Perunem ETU++, no to jest przepaść w rozmiarach potężna. Dlatego ten układ, który miałem, miał iść do TR-ki, na razie pójdzie do tego kałasza, ze względu na to, że kałasz po prostu idzie pracować jutro i fajnie jakby dostał troszkę lepszą elektronikę niż standardowa. A przy okazji pokażę Wam, jak to można zrobić. Oczywiście to samo co wcześniej, czy musimy odpiąć te złącza i odpiąć wtyczkę tutaj sygnałową od sterowników spustu i tak dalej. Niestety muszę rozciąć tutaj termokurczkę. O. Odpinamy kable i mamy układ oryginalny zdjęty. I tak samo jak poprzednio montujemy po prostu w tym samym miejscu nasz układ ETU. Szczerze zastanawiam się, czy w momencie, kiedy odłączyłem go od repliki, podpinam go do nowej, czy on zapamiętał ustawienia z poprzedniej repliki. Czyli czy mamy teraz ustawionego bursta i wyregulowanego Active Brake'a, co też jest ciekawostką, zaraz to sprawdzimy. Podpinamy i w sumie tyle, wszystko powinno śmigać. Zaraz podetniemy sobie baterię i zobaczymy, co się dzieje. Bateria. Światełko zapaliło się na zielono. Wejdźmy sobie w tryb programowania. Raz, dwa, o Jezu. Jesteśmy w trybie programowania dla semi w tej chwili. Czyli mamy tryb pojedynczy.
Mamy Active Brake'a na poziomie 2, bo mamy dwa sygnały, czyli tak jak ustawiłem. Czyli wyjdziemy teraz z Active Brake'a i spróbujemy teraz wejść w ustawienia dla automatu i zobaczymy, czy dalej będziemy mieli bursta, jak mieliśmy poprzednio. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, mamy bursta trzystrzałowego. To ja to przestawiam na automat. I mamy automat. I tyle nas tak naprawdę interesowało. Oczywiście replika strzela, automat strzela, wszystko gicior. Nic więcej nas nie interesuje. Mosfecik zamontowany. No i montaż, a raczej nawet montaże ETU++ mamy zakończone. Czyli włożyliśmy tą zabaweczkę od Peruna. Czekaj, do góry nogami trzymam? Nie, dobrze trzymam. I ja jestem bardzo zadowolony. Ostatecznie wylądowała na tą chwilę w koszu, ponieważ mam tylko jedną sztukę, mam dwie repliki, które powiedzmy potrzebują tego układu, w moim odczuciu przynajmniej potrzebują. Więc czekam. Zamawiam zaraz drugi układ i mam nadzieję, że niedługo do mnie dojdzie. Wtedy wstawimy go z powrotem do TR16, żeby tam też był. <clears throat> Ale jako że jutro ta replika idzie w bój, to wstawiliśmy tutaj ten mosfet, głównie ze względu na to, że dzięki temu, że go tutaj wstawiliśmy, bez problemu, no może nie tak całkiem bez problemu, ale jednak jestem w stanie tutaj zmieścić okablowanie, żeby podłączyć baterię. Bateria jest schowana tutaj w tej puszeczce, która jest dedykowana do tego kałasza, więc wszystko mi się mieści i nie mam problemu z wtykami czy coś, co było dla mnie bardzo ważne. Widzieliście, jak to się programuje, widzieliście, jak to się zachowuje. Dla mnie osobiście, jeżeli chodzi o upgrade G&G, we wszystkich G&G, które mają, powiedzmy, tą możliwość, mają ETU jako podstawowy układ, naprawdę szczerze polecam wstawić dodatkowy ten sterownik, bo daje dużo więcej możliwości. Działa dużo lepiej, dużo fajniej, a nie jest jakiś kosmicznie drogi moim zdaniem za to, co sobą prezentuje, szczególnie jeżeli na samą replikę gołą wydajemy wcale nie małe pieniądze. To wtedy ten układ, powiedzmy, można gdzieś tam lekko pominąć, a naprawdę robi robotę i daje nam dużo więcej opcji. Przede wszystkim dla mnie oczywiście najważniejsza, powiedzmy, regulacja to jest ogólnie regulowanie Active Brake'a, bo to oszczędza nam silnik, to oszczędza nam baterię, więc naprawdę warto. I to w sumie tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, sugestie czy cokolwiek, to oczywiście zapraszam do komentarzy na dole. A na dzisiaj to wszystko. Dziękuję wszystkim za oglądanie, dziękuję patronom za wsparcie i do zobaczenia ponownie.